Your train just left this town while I'm slowly heading back to my apartment. I'm
Dzień dobry kochani, witam wszystkich świadków mojego zakupoholizmu jesiennego. Jak widać, troszeczkę poszalałam na zakupach w różnych sklepach i zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Dobra, zaczniemy od jednego z moich ulubionych sklepów, jest to Sinsay. Kupiłam takie śliczne formy na babeczki i takie małe toperki w kształcie dyni. Na pewno z nich skorzystam tej jesieni, chociaż i tak mam dużo planów na inne jesienne wypieki, ale no są tak słodkie, że żal z nich nie skorzystać. Aha, te formy na babeczki kosztowały 7,99. Kolejną rzeczą ze sklepu Sinsay jest taka mała dynia, taka mała świeczuszka w kształcie dyni. Też kosztowała 7,99. Max, świetne świeczki, mam oczywiście pumpkin spice po 18,99. Pachną znakomicie jak zwykle. Bardzo polecam, bardzo polecam naprawdę. Jeżeli macie TK Maxa w okolicy, wpadajcie i kupujcie, bo mają świetne zapachy. Oczywiście Yankee Candle jak zawsze też jest świetne, ale tą firmę zostawiam bardziej tak na święta. I oczywiście kolejna rzecz kupiona w TK Maxie jest to taka bardziej już halloweenowa z napisem Happy Halloween i z drugiej strony mamy dynię. Kosztowała 59,99, też taka świeczuszka, też aromatyczna, ale myślę, że te zamykane utrzymują lepiej zapach na dłużej na pewno, po każdym otwarciu, więc tańsze i bardziej trwałe. W TK Maxie też dorwałam oczywiście talerzyk w wersji jasnej. On kosztował 29,99.
A, i ten talerzyk można wkładać do piekarnika do 220 stopni, więc można coś fajnego sobie zapiec. Jeszcze nie mam pomysłu, ale jeżeli chcecie coś zobaczyć, jeżeli Wy macie pomysły, to dajcie znać w komentarzach. Wiecie, w Half Price można znaleźć bardzo fajne perełki i tym razem znalazłam taki oto dyfuzor na mydło. I to jest zapach pumpkin spice, więc idealny na jesień. Już nie mogę się doczekać, aż go użyję. Half Price zaskoczył mnie też takim ciekawym talerzykiem głębokim, zamykanym. Jeszcze zanim się pojawiły te talerze w Primarku, kupiłam to i myślałam, że w ogóle wygrałam życie. Ale się okazało, że jednak więcej ludzi będzie miało, co jest oczywiście fajne, tak? Ale kupiłam wcześniej dwie po 25,99 i tak, były tańsze od tych z Primarka, bo tamte kosztowały 30 zł. Więc i tak myślę, że spoko. Mamy Dealz. Bardzo fajna solniczka i pieprzniczka w kształcie dyni. Taka jedna taka jasna, a druga w takim kolorze. Bardzo sympatyczne. Podobają mi się. W Dealzie też kupiłam taki zestaw do pieczenia. Jest tu forma na dynię. Całkiem spoko. Nie jestem pewna, <laughs> ile kosztowało, bo mi się oderwało w torbie na zakupy połówka etykiety, ale myślę, że to jest kwestia około 10 zł. A, jeszcze w Sinsay kupiłam, bo były wyprzedaże akurat w moim Sinsay, gdzie jest Sinsay Home, noże, takie złote, piękne noże za 15,99. Ok. I teraz przechodzimy do Primarku. Primarku, Primarku, nie wiem, jak w Polsce się mówi, więc wybaczcie. Kupiłam oczywiście za 30 zł też taki talerzyk głęboki z pokrywką. Można w nim podać właśnie na przykład zupę dyniową, jak najbardziej. Kupiłam dwie sztuki. Tam też kupiłam ten piękny kubeczek. Wiem, że w Dealz można kupić też w kształcie dyni, ale ten jest zdecydowanie większy. A, jeszcze, jeżeli chodzi o Primark, Kupiłam sobie taką słodką dynię. To jest jedynie dekoracja. Kosztowała 15 zł, ale ma cudowne kolory. Jest zupełnie inna od wszystkich, które mam. Bo mam z zeszłego roku raczej takie klasyczne dynie w takiej strasznej <laughs> wersji. Więc to jest taka fajna, bardziej estetyczna, można gdzieś ją położyć, żeby czuć ten taki jesienny klimat. Natomiast w Action kupiłam coś takiego i będę na tym stawiać, nie wiem, nawet jako taka podstawka na sezonowe rzeczy, jakieś właśnie dynie, świeczuszki, kubeczki i tak dalej. Kupiłam taki słodziutki talerzyk. Nie wiem, co mnie w tym roku tak wzięło na talerzyk, ale w tym roku kupiłam talerzyk i jeszcze takie mini torebeczki. Jest tu ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. Myślę, że jak jakieś dzieciaki będą chodziły w Halloween, to zapakuję do nich jakieś cukierki. Wiem, że nie każdy jest za Halloween i to jest indywidualna sprawa każdej osoby, ale czego się nie robi, żeby wywołać u dzieci uśmiech. Home and You klasycznie kupiłam sobie taki młynek manualny za 6 dyszek. Bardzo fajna sprawa. Jest taki naprawdę całkiem duży. On był w promocji, on kosztował wcześniej, piszę tu 75,99. Tak. Więc myślę, że dobry deal, zwłaszcza że za taką wielkość mam dużo innych mniejszych, ale ten jest całkiem spoko. I ostatnią rzeczą póki co, chyba wszystko już pokazałam, ostatnią rzeczą, a nie, jeszcze pokażę Wam jedną rzecz, czyli przedostatnią <laughs> rzeczą, jeszcze w Home and You taki piękny kubek. Uważam, że w zeszłym roku była fajniejsza kolekcja, jeżeli chodzi o kubki i sklep Home and You, więc myślę, że wybrałam taki najbardziej sensowny za 29,99. Jeszcze w takim kolorze nie miałam. Widziałam, że też solniczki i pieprzniczki są z tej samej serii. Jeszcze chciałabym pokazać Wam bardzo fajne rzeczy, które na pewno Wam się przydadzą tej jesieni. Jest to przyprawa korzenna świeżo mielona ze schroniska Bukowina.
Pachnie nieziemsko, naprawdę pachnie <laughs> nieziemsko. Można ją dodać do kawy, herbaty, do pierniczków, do ciast. Jest to naprawdę bardzo fajny produkt. Schronisko Bukowina, dawniej znane jako, jak to się nazywało? Schronisko Smaków Magdy Gessler. Polecam, bo można sobie kupić i na miejscu w Bukowinie, i można przez internet. Jeszcze jedna rzecz, którą mam od lat. <laughs> Nie mam od lat, ale jest to produkt, którego używam od lat, a no często się kończy, zwłaszcza jesienią i zimą. Jest to syrop korzenny. No już mi zostało mało, więc muszę sobie dokupić na miejscu albo zamówić. Szczerze Wam polecam, zajrzyjcie tam, kupcie. Nie jest to jakaś droga sprawa, mam wrażenie, ale sprawdźcie sobie na stronie internetowej, bo nie mam pojęcia w tej chwili, ile może kosztować. Dodatek, świetny dodatek do herbat jesiennych i zimowych kaw na przykład. Ale herbaty jesienne z tym syropem korzennym są genialne. Na pewno będę Wam to pokazywać też i na TikToku, i na YouTubie. Myślę, że też zrobię kilka przepisów z herbatkami, żebyście też poczuli ten jesienny klimat razem ze mną. Jeszcze chciałam Wam pokazać, dlaczego uważam, że w zeszłym roku była lepsza kolekcja w Home and You. Ten kubek jest fajny, to jest tegoroczny, tak jak Wam pokazywałam. No ale spójrzcie na to, co było w zeszłym roku. Te słówki, jedna taka jaśniutka, dobrze już Wam znana z mojego TikToka. Druga troszeczkę ciemniejsza, z taką uroczą czapeczką. Mamy taką szklaneczkę w kształcie dyni, też zamykana. Tu mamy misiaczka z łyżeczką i misiaczka. I jeszcze a propos tych moich strasznych dekoracji zeszłorocznych. W tym roku już nie będę kupować strasznych. Jakoś, nie wiem, odmieniło mi się i wolę bardziej klasyczne rzeczy. To mam coś takiego, naprawdę nie wiem, czy ich będę używać w tym roku, ale wyjęłam z paczki nazwanej jesień. <laughs> Jeżeli chcecie coś takiego, to możecie wpaść do sklepu Dealz. Tam znajdziecie na pewno bardzo podobne rzeczy. Nawet niektórzy pod innymi filmikami, jak Was oprowadzałam po sklepach, pisali, że jest to samo, co w zeszłym roku. No może nie jest dokładnie to samo, ale są bardzo podobne. Skoro już zapoznałam Was z moim problemem, jakim jest zakupoholizm jesienny, <laughs> to teraz bądźcie ze mną, jak będę segregować sobie szafkę właśnie z rzeczami jesiennymi.
Your train just left this town. While I'm slowly heading back to my apartment, I'm not asking for your thoughts. I'm just thinking out loud in the darkness. Ooh, there's no point, 'cause we both know. Ooh, from here there's nowhere to go. Someone said your heart is golden. All I got was mine.